Dzień dobry, ja nazywam się Antony Ford, ze mną jest lider Los Santos County Sheriff Department Mati Salwadorski. Od razu zacznę od tego, że dziękuję bardzo, że pan tutaj lider znalazł czas dla mnie. I co? Może na początek pierwsze pytanie. Jak długo pełni pan funkcję lidera Los Santos County Sheriff Department?
Funkcję lidera pełnię niecały miesiąc. E, Zacząłem ją ósmego października, no i co? Liczymy, aby jak najdalej. E, Aby jak najdalej, abym jak najdłużej ją pełnił.
Jakie są główne cele Los Santos County Sheriff Department na najbliższe miesiące?
Główne cele Los Santos County Sheriff Department na najbliższe miesiące są to przede wszystkim, aby w mieście oraz w całym hrabstwie Blaine County zapanował wszelaki spokój, aby ograniczyć do minimum działalność wszelakich e, przejawów crime'u. No i ogólnie zwalczanie przestępczości, tak jak to zawsze robimy.
Okej. To ja mam następne pytanie. Jak wygląda codzienna praca w departamencie?
Codzienna praca jest albo łatwa, albo trudna, tak naprawdę. Tak można to uwziąć e, w słowa. Dlaczego? To zależy wszystko od dnia, od godziny, na którą, o której wchodzimy na służbę. Wieczorem, jak wiadomo, jest trudniej, ponieważ więcej cywilów się budzi do życia oraz co do tego dochodzi, jest więcej napadów, więcej strzelanin. Ale życie funkcjonariusza nie jest owiane różami. Lecz przytrafiają się naprawdę spokojne dni, spokojne patrole, więc raz na wozie, raz pod wozem, jak to mówią.
Co wyróżnia Los Santos County Sheriff Department spośród innych frakcji?
Na pewno nasze hrabstwo, charyzma oraz nasz zarząd z naprawdę wielkim doświadczeniem, a przede wszystkim co nas wyróżnia, nasze, nasza tak naprawdę duma, czyli patrole łódkami.
<laughs>
Jest to, <laughs> jest to coś, czego inne frakcje nie mają. A tak już przechodząc na serio, to na pewno jest to, że nikt inny nie ma dwóch komend, tak jak my.
Jak wygląda proces rekrutacji do Los Santos County Sheriff Department i czy trudno się dostać?
Proces rekrutacyjny składa się z dwóch dni akademii, po czym dni patrolowe, po czym egzamin. Pierwszy dzień składa się tak naprawdę z wykładu i odpowiedzi na pytania po wykładzie. Później przejazd na G O W, ładnie, pięknie konwojem z kadetami, po czym y, następuje odbiór legitymacji oraz Przedstawienie plus minus, co będziemy robić w innych dniach akademii oraz oprowadzenie po komendzie. Drugi dzień składa się typowo z praktyki, czyli zatrzymania e, drogowe, zatrzymania na celach oraz po prostu takie, że tak powiem, chleb powszedni e, każdego funkcjonariusza. Reszta dni to jest przyglądanie się dla po prostu przyglądanie się pracy funkcjonariuszy z większym doświadczeniem, którzy już są dawno po egzaminach, którzy wiedzą, jak działać. No i ostatnia część naszej rekrutacji składa się z egzaminu praktycznego oraz teoretycznego, ale to już tutaj widownia, widzowie Weazel Newsa musieliby się przekonać na własną rękę, czy jest trudny, czy jest łatwy.
Jakie są największe wyzwania, z którymi obecnie mierzy się department? Departament, przepraszam.
Największe wyzwanie przede wszystkim jest to crime, bo crime aktualnie jest bardzo rozbudowany, przez co z innymi frakcjami musimy go, że tak powiem, zwalczać nadgorliwie, ponieważ ludzie niektórzy naprawdę są nieokiełznani i nie znają podstawowych swoich praw, przez co sprawia nam bardzo dużo trudności w ogólnym zwalczaniu. No i nie powiem, że crime się na tyle rozrósł, że jest to gigantyczny problem, bardzo duży problem.
No dobrze, więc tak, dziękuję bardzo panu za ten wywiad. Yy, I co?
Ja również dziękuję.
Życzę powodzenia tutaj w pana mm, liderce. No i co? Może do następnego.
Miłego.